Widzowie, krótko mówiąc, oszalałem. Jeżeli pod tym materiałem wbijecie dwa tysiące łapek w górę, to dzisiaj o godzinie dwudziestej pojawi się jeszcze jeden odcinek z obiecanego przeglądu fifowego TikToka. I powiem wam tak szczerze, że nieźle się uśmiałem, troszkę popracowałem nad montażem tego materiału, więc naprawdę, no mam nadzieję, że wbijecie te łapki, ale przede wszystkim wbijecie o dwudziestej na ten odcinek na kanale MexHD. Content się kończy, FIFA się kończy, nie ma co nagrywać, a Mex dwa odcinki jednego dnia. Ale zanim jeszcze to, przypominam o subskrybowaniu kanału, wbijamy siedemdziesiąt tysięcy subów, jesteśmy coraz bliżej, dziękuję wszystkim osobom, dzięki którym mogę się rozwijać. Zobaczcie, co trafiłem w paczce, a właściwie w piku z ikoną, a tymczasem już bez przedłużania zapraszam na dzisiejszy materiał. Lecimy, nagrody za FUT Champions, szkoda, że nie udało mi się wbić Golda jeden, ale nie miałem czasu dograć, jest Gold dwa i tak nie jest źle. czterdzieści pięć tysięcy, cztery, y, dwa player picki, jeden z czterech, jakieś paczki będą zawsze. I come on, nie wiem, co się z tych pików może trafić, ale oby coś dobrego. Pierwszy player pick, jeden z cztery, osiem, dziewięć plus, na nic nie liczę. Zobaczmy, co będzie, sam jestem ciekaw. Oby fajny overall. Benied! Ej, to jest dobry traf, nie? Ten Ben Yedder jest dużo warty chyba jeszcze. Gdzie ja go zmieszczę? Pierwszy player pick był kapitalny, ale co w drugim? Może nadal będzie coś świetnego, ale byłby jaja. Ederson! Fenomenalna karta pod przepałkę. Czy Malen? Kurde, ten Malen fajnie wygląda. Ale Ederson pod przepałkę, bo muszę mieć karty pod przepałę. Złotej paczki, rzadkich kart. Walkout! O Jezu, chyba niebieski słaby, ale... Brazylia? Esio? Dlaczego to jest walkout? No nigdy nie zrozumiem. No dobra, ale osiem cztery się przydadzą pod dzisiejsze te S B C. Ale czemu to jest walkout? Kurde, no to jest... Błagam! Walkout! Bo to już będzie przykre. Ja pierdoczę! Nie wierzę! To niezły. I jeszcze Banega. I Cardi osiem pięć chociaż, ale tragedia, żadnego walkoutu. Chociaż jakieś osiem trójki w środku. trzy osiem trójki, tragedia. Szczerze, tragedia. Walkout proszę i coś dobrego. Takiego, no, żeby było pod przepałkę. Czy było warto zrobić tą paczkę, bo trochę nam zajęło. Jak nie będzie walkoutu, to jest to tragedia totalna. Zobaczmy. Jest walkout, więc jest już git. Brazylia. L S! Ja!
Wiem, że jest nic nie warty, ale overall ma. Nie ma z tego nawet walkoutu. Nie, widzowie, nie ma. Rzeczywiście. <laughs> Patrzcie to, Courtois, Fabinho, ej, fenomenalna paczka. Szczerze? O tak się zwróciła. I to jeszcze ja, o Jezus, bardzo. Czekajcie, ile? Neymar siedemdziesiąt ka, Courtois ze stu tysięcy tu jest na bank. Jest, jest Piqué! I cyk, w pierwszym piku walkoucik. S. Tako, w pierwszym, a jak? Jesus Navas czy Orsabal? Jesus Navas może. Przynieś coś dobrego, Dawid. <laughs> Co daje? Laporte osiem siedem, let's go! Nie, te piki są super. <laughs> Co jest? Te piki są kosmiczne. osiemdziesiąt cztery. LOL. Najsłabszy overall osiem cztery. Nice. osiem trzy Mandanda. Otwieramy i będzie sprawdzane. Może Brazylia. Ile jest dwóch Brazylijczyków? Dobra, sprawdźmy Edera Militao na razie. Nie jest to Eder Militao, okej. To też tragedia, jeżeli będzie Paredes. Jezu, Buffarini. To nie umie też trafić do mojego klubu, prawda? Dobrze, nie jest to Morata. Oj. Gdzie jest Morata? Cyk, wykreślamy. No ale zobaczmy, kto na nas czeka. Nie jest to Rebić. No ten Nandes, co? Trzeba zobaczyć. Dobra, specjalny S P Urugwaj. Czy to jest Nandes? Nie jest to Nandes, dobra. Git. I ten Klosterman też często leci. Czy to jest środkowy obrońca z Niemiec, czyli Klosterman, który podobno często leci? Nie jest. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem, ale chyba tak.
Nice, czyli Chilwell lewa obrona Anglia. Czy to jest lewy obrońca Anglik Chilwell? Nie jest! Ty, mam nadzieję, że nie squicksellowałem. I jeszcze Martinez. To będzie bardzo dobrze. Proszę, nie Martinez. Czyli tragedia. I tak win. Dobry jest on, czy nie? cztery na cztery. F, R I P. Martinez jest spoko. dziewięćdziesiąt cztery oceny, to jest na pewno duży plus. Widzowie, trzymajcie kciuki, obyśmy trafili coś dobrego. Come on! Który pik pierwszy sprawdzamy? Dobra, drugi wydaje mi się najwięcej. Lecimy, widzowie, proszę, coś dobrego. Co tutaj? osiemdziesiąt fizyczności, osiemdziesiąt trzy podań. O kurde. To już chyba nic dobrego. dziewięćdziesiąt jeden strzałów, pięćdziesiąt trzy obrony. Nie wiem co to.
K L D P. cztery złote.
Nie, nie teraz donaty.
Mex można wydychać.
Dzięki, dzięki K L D P, ale nie teraz. Zaraz przeczytamy. Pozdrawiam ciebie. dziewięćdziesiąt cztery tempa. Thierry Henry Prime w pierwszym. Pierwszy pik. Słaby, nie oszukujmy się. Oby kurde nie Auri. Nic specjalnego w pierwszym. dziewięćdziesiąt podań, osiem dziewięć fizyczności. siedemdziesiąt siedem tempa. Już myślałem, że jakiś huli, to jakiś syf. Coman. I trzeci player pick. No Ronald Koeman na pewno nie. Ach. Proszę, widzowie, bless R N G, żeby w trzecim coś było. Bo na razie jest słabo. Coman się w ogóle nie przyda. Auri też niezbyt. osiemdziesiąt jeden podań, dziewięćdziesiąt fizyczności. No obrońca jakiś. Tak, kurde. I co teraz? Makelele, Auri? Może ten Makelele? Nie wiem, co wy byście brali? Co stąd brać? Auri czy Makelele? No, słaby pik.
Mes
Weźmiemy tego Auriego dla zabawy tam. Więks-, więcej jest wart, będzie pod przepałę w razie czego.
Mówiłem, że L
A Makelele i tak mi się nie przyda.